Witaj, drogi duchu światła. Dziś przynosi do Ciebie szczególną wiadomość od aniołów, pełną miłości i światła. Niebo obserwuje każdy Twój krok, każdy gest i każde słowo. Niezależnie od tego, jak ciche lub drobne wydają się Twoje działania, wiedz, że dzieje się coś o wiele większego. Może tego nie dostrzegasz, ale obecność kogoś wokół Ciebie woła o Twoją pomoc, uwagę, Twoje światło. Cichy, desperacki krzyk, który mimo ukrycia nie umyka aniołom, które Ci towarzyszą. Nie wiesz tego, ale ta dusza potrzebuje Cię bardziej niż kiedykolwiek. Często nasza codzienność sprawia, że nie dostrzegamy, co dzieje się wokół nas, a te sygnały gromadzą się, nie ukazując głębokości cierpienia kogoś. Ale pamiętaj, anioły są zawsze obok nas, gotowe, by nas prowadzić, a ich wiadomości zawsze są blisko Ciebie, czekając na to, by zostały usłyszane. Zanim przejdziesz dalej, daj lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby ta wiadomość pełna uzdrowienia, pokoju i nadziei mogła dotrzeć do więcej serc. To, czego wielu nie dostrzega, to głęboki wpływ, jaki Twoja obecność ma na życie innych. W świecie, gdzie słowa często zawodzą, Twój prosty uśmiech ma moc rozświetlenia najciemniejszych dni. Pan, w swojej nieskończonej mądrości, używa Cię w sposób, którego być może jeszcze nie rozumiesz, ale wiedz, że On zawsze prowadzi każdy Twój krok. I kiedy najmniej się tego spodziewasz, stawia przed Tobą osoby, które potrzebują Twojego światła, nawet jeśli nie proszą. Każdy gest miłości, który ofiarowujesz innym, nawet najmniejszy, może znaczyć dla tej osoby cały świat. Miłość, którą dzielisz, uwaga, którą okazujesz, może być tym, czego ta dusza potrzebuje, by znaleźć siłę, by kontynuować. Ktoś, w milczeniu, desperacko pragnie Twojej uwagi, Twoich słów lub po prostu Twojej obecności. To nie jest przypadek, lecz część większego planu. Jesteś niezbędnym elementem w tej wielkiej układance życia, a często to, co wydaje się małym gestem z Twojej strony, jest w rzeczywistości aktem wielkiej transformacji w życiu drugiego człowieka. Proszę, zostaw komentarz, pisząc otrzymuję tę wiadomość od aniołów, aby ta energia się pomnożyła i dotarła do większej liczby serc. Łatwo jest nie doceniać mocy drobnego gestu. W chwilach słabości Twoje światło staje się schronieniem dla tych, którzy najbardziej tego potrzebują.
Ale, drogi duchu światła, nie pozwól, by twoje wątpliwości i niepewności zaślepiły cię na to, co Bóg dla ciebie przygotował. Twoje życie jest cenne, a przez ciebie wydarza się cud. Często Bóg pozwala, by trudne chwile cię umocniły, bo wie, że dzięki tym doświadczeniom będziesz w stanie stać się kluczem, który otworzy drzwi innym. Bóg przygotowuje swoje dzieci do wielkich misji, a każde wyzwanie to szansa, byś rósł i pomagał łagodzić cierpienie innych. Nawet gdy nie widzisz natychmiastowych efektów swoich działań, wiedz, że mają one większy cel. Choć droga może wydawać się trudna, a presja świata cię przytłaczać, pamiętaj, nigdy nie jesteś sam. Niebo jest po twojej stronie. Armia niebiańska chroni cię i prowadzi. Kiedy wewnętrzne walki będą się wydawały zbyt wielkie, to właśnie w tym momencie powinieneś spojrzeć w górę i zaufać. Siła nie pochodzi od ciebie, ale od boskiej energii, która w tobie mieszka. Uwierz, że nawet w najtrudniejszych momentach Pan jest przy tobie, gotów cię wesprzeć. Nie ma przeszkody, której On nie może pokonać w twoim życiu. Uwierz w Jego moc przemiany, nawet w sytuacjach, które wydają się niemożliwe do pokonania. Nie zapomnij zrobić kolejnego kroku z wiarą. Jeśli czujesz, że jesteś prowadzony do przodu, ufaj. Pozwól Duchowi Świętemu działać w tobie. Sytuacje, które wydają się małe i proste, mogą w rzeczywistości być środkiem do wielkich zmian. Jeśli spojrzysz uważniej, zauważysz, że otaczają cię znaki, gesty niewypowiedziane, spojrzenia, które mówią więcej niż słowa. Ukryty desperacki stan kogoś wokół ciebie może być początkiem cudu, a dzięki twojej posłuszeństwie ten cud staje się rzeczywistością. To, co robisz z miłością, ma wieczny wpływ, którego być może nie rozumiesz w pełni. Ale to, co się liczy, to fakt, że przez twoją wiarę i poświęcenie przyczyniasz się do uzdrowienia świata, dusza po duszy. Kiedy wyzwania staną się nie do zniesienia, kiedy wątpliwości zaczną narastać, spójrz w siebie. Bóg nie wezwał cię, byś pozostawał w komfortowej strefie. On wezwał cię, byś stał się światłem w ciemności. Nawet gdy czujesz, że nie masz sił, pamiętaj, że On jest twoją siłą. Nie bój się.
W każdym kroku On będzie z Tobą, prowadząc Cię ku Twojemu przeznaczeniu. On przygotuje Cię do każdej misji, którą Ci powierzy, a nawet w najtrudniejszych chwilach będziesz wzmacniany. Bóg zna każdy szczegół Twojego życia, a choć desperacja kogoś wokół Ciebie jest ukryta przed Twoimi oczami, nie umknie to Jemu. Każda Twoja łza, każdy wysiłek, który wkładasz, jest dostrzegany przez Stwórcę. Twoja obecność jest odpowiedzią na modlitwy, których być może nie wiedziałeś, że są wypowiadane. Teraz napisz: otwieram moje serce na błogosławieństwa Boże w komentarzach, aby niebo mogło nadal działać potężnie w Twoim życiu. Niech Twoja dusza zawsze będzie otwarta na boskie błogosławieństwa, które są dla Ciebie przygotowane. To czas przygotowań. Pan formuje Cię, przygotowując Cię do czegoś większego. Może zastanawiasz się, czy jesteś w stanie wypełnić wszystko, do czego Bóg Cię powołał, ale odpowiedź jest prosta. Tak. To nie dzięki Twojej własnej sile, ale dzięki sile Boga, który Cię wybrał. Każdy krok wiary, który stawiasz, będzie wspierany przez nieskończoną mądrość i moc Jego. Ufaj Bożemu procesowi, nawet gdy nie rozumiesz dróg, które On dla Ciebie wybiera. Każde doświadczenie to krok do czegoś jeszcze większego. Nie daj się zwieść kłamstwom wątpliwości. Jesteś na właściwej drodze, a nawet jeśli desperacja kogoś wokół ciebie nadal jest ukryta przed twoimi oczami, Bóg już działa. Twoje światło, choć może wydawać się małe, jest wystarczające, by oświetlić drogę tym, którzy są wokół ciebie. Nie lekceważ wpływu małego gestu dobroci, słowa zachęty czy nawet uważnego spojrzenia. Ty, drogi duchu światła, jesteś bardziej gotowy, niż myślisz. Na koniec, piękno twojej drogi polega na tym, że nawet kiedy czujesz, że zgubiłeś drogę, Bóg nigdy cię nie porzuca. On wzywa cię do nowego poziomu zrozumienia, wiary i zaufania. Nie bój się tego, co nieznane, bo to w nieznanym Bóg objawia się w sposób głęboki i przemieniający. On jest z tobą na każdym kroku. Pozwól, byś był używany, prowadzony, byś stał się światłem w życiu innych. Nieważne, jak bardzo czujesz się mały lub niewidoczny, wiedz, że Bóg widzi i ceni każdy akt miłości i dobroci. Twoja droga, choć może wydawać się trudna, jest prowadzona przez boskie ręce, a On nigdy Cię nie opuści. Amen. Niech Pan błogosławi Twoje życie światłem, pokojem i odnowionymi siłami. Niech obecność aniołów otacza Cię na każdym kroku, a Ty idź pewnie, z odwagą i wiarą, wiedząc, że Bóg ma dla Ciebie wielkie rzeczy w przygotowaniu.